W okresie wakacyjnym zdarzają się przypadki pozostawiania niechcianych psów w lesie czy na ulicy. Tego robić nie wolno. Są przecież schroniska. O bielskim schronisku, o tym, kiedy możemy przychodzić do niego, kiedy możemy oddać lub wziąć pieska, opowie jego kierownik, lekarz weterynarii Zdzisław Szwabowicz.
Chciałem gorąco zaprosić wszystkich bielszczan i nie tylko bielszczan do odwiedzenia naszego schroniska. Posiadamy tutaj pieski i kotki różnych maści, wielkości. Są czasem pieski rasowe, z reguły są to jednak mieszańce, ale są bardzo kochane. Na pewno przyjaciel w domu jest każdemu potrzebny. Pieski ze schroniska potrafią okazać swoją wdzięczność. Schronisko jest czynne całodobowo. Jeżeli chodzi o adopcję piesków, bądź też odwiedzanie schroniska, żeby pooglądać sobie pieski, jakie są do adopcji przeznaczone, to zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie od poniedziałku do piątku w godzinach od 9 do 16, w sobotę od 10 do 14 i w niedzielę od 10 do 12. Jeżeli ktoś chce oddać swojego pieska, najlepiej oczywiście tak samo w tych godzinach, bo wtedy przeprowadzamy wywiad i po prostu wiemy wszystko o piesku, co nam właściciel zechce oczywiście powiedzieć. Także są to dla nas wtedy bardzo cenne informacje. Natomiast jeżeli są nagłe sytuacje, w godzinach wieczornych również pieska można oddać.
Pieski wzięte ze schroniska potrafią okazać swoją wdzięczność, nie opuszczają na krok nowego właściciela, bo bardzo boją się, że go ponownie stracą. Jest to jednak pieski u nas w schronisku i w każdym zresztą schronisku jednak musiały przejść coś zawsze nieciekawego w swoim życiu, także nieciekawy los ich spotkał, że się tu znalazły. W związku z tym na pewno są pokrzywdzone i czekają na Państwa.
A teraz popatrzmy jeszcze przez chwilę na pieski w bielskim schronisku.